Siema, siema, z tej strony Bloodyzeyezz, a to jest, tak można powiedzieć, poradnik, jak zdobyć właśnie 8000 punktów. Tak, 8000, no bo od 8000 można zrobić właśnie taki posążek srebrny tej, no, brązowy posążek Freddy'ego. I od 8000 można zrobić ten office. Dobra, i pokażę wam, jakie tutaj postacie można dać, żeby tak bardziej prosto było, nie? Dobra, ustawiam sobie na 20 i możemy usuwać. Usuwamy Funtime Foxy'ego, na pewno Toy Foxy'ego, tej debil, co jest ze mną nie tak? Toy Freddy'ego, Chikę na pewno, Marionetkę, Leftiego, Music Mana, Foxy'ego, no i ludzi z, a raczej roboty z pluszankami. To jest moje ustawienie na 8000 punktów. Jak ktoś chce, to może sobie pozamieniać niektóre postacie. Najłatwiej to chyba dodać jeszcze sobie te postacie z pluszankami. One są chyba najłatwiejsze dla mnie, bo nie trzeba nic w sumie robić. Nie trzeba kupować tych pluszanek. Może tylko na kamerę chyba drugą ustawić i w ogóle nie schodzić z tej kamery. I wtedy będzie good. Dobra. A sobie wezmę to ładne, fajne. Moje ulubione w sumie trochę. I dobra. Trochę sobie podgłośnię. Tak, tyle. Ja się boję, ja nie jestem taki. I trochę taktyki na 50-20. Ustawiamy jedynkę, idziemy w Duck System. Oj, źle. Jaki debil. Jeszcze wyszedłem z gry. <laughs> Trochę będę tutaj lamił, no bo ja jeszcze nie ćwiczyłem przed tym. O kurde. Jaki jestem słaby. A, jeszcze marionetkę. Dobra, trochę taktyki na 50-20 będzie. Ale i tak mogę wam powiedzieć jedno, Najpierw na początku włączamy jedynkę i to w sumie wszystko. Jedynie później można trójkę ustawić, żeby ich wygonić. Ustawiać. Dobra, i ustawiamy tutaj myszkę, żeby Nightmare Marionetka się nie ustawiła, nie włączyła, nie wściekła. Idziemy w tak system cam i źle znowu. Kurde, znowu źle. Ale na szczęście nie udało mi się wyłączyć gry. To jest kurde dobre. Po prostu. No i to praktycznie wszystko. Prawda, że łatwe? No, to wszystko. Teraz po prostu czekamy. I uważamy. Alright.
I'm ready for my close-up.
Kurde.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Oh, unfortunate.
Please deposit 5 coins.
Lepiej sobie ustawcie power up na DD, bo kurde, to jest niedorzeczne. Szok i niedowierzanie. Okej. I czekamy. Ja sobie tak ten. Ogólnie trzymam mikrofon na kolanach. I wiecie czemu? Bo mi się statyw zepsuł. Nóżka. Okej.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Okej. Najpierw. Dobrze jest. Na wszelki wypadek, jakby była cicho.
Today's all about me, me, me.
Okej.
Dobra, jest dobrze. Na wszelki wypadek. I trzeba A, W i F przed zamknięciem kamery naciskać. Może sobie trochę ich wygonimy.
Please thank you for depositing 5 coins.
Oj. Jest dobrze, nie?
I'm ready for my close-up.
I ogólnie Afton raz na noc występuje, więc to jest easy. Easy.
Smile.
Dobra. Jest dobrze. Jest spoko.
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Smile.
Już myślałem, że maski nie założyłem i że zginę, nie? No kurde, ale by było. Wielka strata. Uuu, kurde. Co za gówno małe.
Say cheese.
Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Okej. Jest dobrze. I proszę bardzo. Tym sposobem można zdobyć 8000 punktów.
No. O nie. Jeszcze cutscenka, kurde. Dobra, to jeszcze będzie cutsceneczka. Foxy.
私は同じ木の下に座っていた。朝の瞑想の時間だったからだ。それにしても、あの忌々しい鳥、決して忘れることはないだろう。あれはこの土地に固有のものだとは思えなかった。それは多分、笑いカワセミだった。おい、ああいうものは迷惑千万だ。いくつかの石を投げると、それは正確に戻ってきた。次の日の朝、私はとても早く木に登り、笑いカワセミが目を覚まし、羽毛と葉の房をつけた。私は大きな笑いカワセミのように見えた。とても素晴らしかった。バカな鳥が来て私の横に止まっていたが、それだけで私は計画が終わったとは思っていなかった。はあ、とても辛く、体も痛むので、深い集中が必要になるだろう。私はそれが嫌だ。私は毛布が欲しい。だから、私は毛布を取る。私は誰が言っているか気にしない。もし私が私と一緒に毛布を持っていたいなら、私は自分自身を、誰かここから降ろしてくれ。氷の上のブリトーのように振り回すことができる。それが私がやることだ。私はしばしば昼寝するだけだが、私はまだそこで仲介することができる。彼はあまりにも多くのものを持っていた。それは本当だが、それは彼がとても悪習を目覚めさせた理由ではない。
No i była cutsceneczka sobie. No i 8000, proszę bardzo. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, pa!